Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym odcinku unpacking. A więc tak, jest tutaj jeden koń y, z mojej chciej listy, y, ze Schleich, plus jeden do przemalowania i będę musiała dać swojego źrebaka Clydesdale, y, przemalowanego, jeszcze go nie dokończyłam. Też za tego konia, bo on trochę wart jest. Y, I tak, co chciałam powiedzieć, tam z kimś miałam się wymienić za tego Clydesdale, z tego Clydesdale za Hannovera z kolekty, ale nie, nie pamiętam, kto to był, bo tyle do mnie osób pisze, że masakra. I nie mogę po prostu się z tą osobą skontaktować, bo chciałam powiedzieć, że... Bo ja w ogóle mam taki tłumok, nie, nie zapisałam sobie po prostu, że z tym Clydesdale już się dawno umawiałam, już dawno, dawno, dawno i to jest już nieaktualne, nie? To także przepraszam od razu. Po prostu mam te, teraz na głowie, że to jest istna masakra, urwanie głowy. A dobra, nie przedłużając, mam tutaj paczuszkę zaklejoną taśmą, no więc otworzymy. Tak. I mam tutaj liścik, ja sobie go przeczytam. Mogę przeczytać. Droga Julia, mam nadzieję, że wałaszek Ci się spodoba. Również wysyłam Ci wałacha Clydesdale Bullyland na customa. Jak pisałam, wałach ma być ciemnogniady z czterema skarpetkami i ze strzałką. Pozdrawiam, Lidia. E, tak, a więc tutaj mamy mojego wałaszka, a tutaj mamy coś, a tu, e, przepraszam, konia z Bullyland. No, pierw go otworzymy, zobaczymy, co to jest. Może uda mi się na wizji to otworzyć, bo jedną ręką wcale prosto nie jest, nie powiem, że nie. No, nie da się. A więc tak, jest to taki brzydal i no nie jest za piękny, nie powiem, że nie. I pierwszy raz trzymam konia z Bullyland i uważam, że jest wyjątkowo lekki i z bardzo dziwnego materiału, takiego. Takie dziwne coś, nie powiem, że nie, nie fajne, nie, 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 mi się nie podoba. Nie zbieram tej firmy. No ale wałaszek wygląda tak. No i będzie ciemnogniady, bo jak widać jego stan jest. Jest gumowy. Yy, bo myślałam, że będzie twarda, jest gumowy. No cóż, że jego stan będzie lepszy. A teraz mój konik. Jest to wałaszek fryzyjski ze Schleich. Właśnie z mojej chciej listy. To jest, nie wiem, który to jest rocznik, dziewięćdziesiąty dziewiąty. dziewięćdziesiąty dziewiąty, tak. Yy, no i jest on mały stosunkowo. Tak. A recenzję fryzów już robiłam, nie? Kurczę, no. A tak czy siak mam go i jest rzeczywiście bardzo malutki. No nie powiem, że nie. To jest moja ręka, to jest on, jak kucyk. Teraz. Ale jest naprawdę dużo wart, co najmniej pięćdziesiąt złotych. Tym bardziej, że jest w stanie idealnym. Yy, tak. No więc ja Ci zrobię tego customa, jak będę miała czas, bo aktualnie teraz yy, mam poprawę, jutro mam, jutro jest Dzień Dziecka, mam yy, kartkówkę z biologii, w czwartek sprawdzian z historii, decydujący tak naprawdę. W piątek sprawdzian z angielskiego i do siedemnastego muszę się uczyć naprawdę, więc no jak będę miała czas, to po prostu zrobię. Tak, ale podobają mi się jego uszy.
No dobra, to by było na tyle, bo muszę iść pomóc tam sprzątać. To dziękuję bardzo za niego, cieszę się, że go mam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i pa pa!